Z gameplayem, który jest całkiem niezły, do którego odniosę się na początek i z całkiem dobrym tematem. Jak już mówiłem, gameplay, em, no powiedzmy, że wszystkich, którzy prosili o Moaba, może on zaciekawić, bo właśnie takowy killstreak się tutaj pojawia. Jest to przeciętna dominacja, która no może jako team, jako teamowi nie poszła nam najlepiej i e, dodam tutaj tylko, że wraz ze mną grał tutaj Agnostic, też również znany z YouTube'a. Tak więc team był dosyć mocny. To, że przegrał, to akurat nie była... Znaczy nie, to była nasza wina, że skupiliśmy się na killstreakach, bo zrobiliśmy sobie... Znaczy nie wiem, czy zrobiliśmy. Wyczuć można było małą dominację, kto... Znaczy dominację, co ja mówię, rywalizację, kto pierwszy zrobi Moaba, no mi się akurat udało, hehe. Ale przede wszystkim graliśmy for fun, więc też nie było tutaj tak mega konkretnie. Dobra, bo temat jest taki, że ym, potrzeba do niego dużo czasu, potrzeba tutaj wielu aspektów, bo jak już widzicie, jest to związane wszystko z zarabianiem na YouTubie. Ja akurat na tym YouTubie nie jestem długo jako twórca, a za to jako widz jestem już tutaj te kilka lat. Więc można powiedzieć, że jestem z tym obeznany i na pewno jakby policzyć, ile w ogóle zrobiłem wyświetleń na tych filmach ocenianych, znaczy o, o, opłacanych, to pewnie tam trochę kasy komuś załatwiłem, ale jakoś nie, nie jest mi z tym źle, bo wiem, że przez to mogłem wesprzeć jakiś kanał, czyli na przykład pomóc komuś zakupić Halfpaga czy coś w ten deseń, aby jego gameplaye były lepsze, a potem lepiej mi się go oglądało. Czyli moje stanowisko już możecie wyczuć. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do w ogóle czerpania kasy z YouTube'a, ale ostatnio, ostatnio cała sytuacja z Rokiem, cała sytuacja z Shogunem, te jakieś takie niepotrzebne, kompletnie niepotrzebne spiny zrodziły w świadomości polskich widzów coś takiego, że zarabianie na YouTubie to jest coś złego, coś, coś w ogóle nie do pomyślenia, przecież to się powinno robić dla zabawy. Okej, spoko, to się robi dla zabawy, ale wydaje mi się, że większość z was, znaczy z was, nie mówię tutaj do moich widzów, bo wydaje mi się, że akurat wy jesteście na tyle wyrozumiali i czaicie wszystko, ale akurat polska społeczność chyba nie zrozumiała i nie wie, jak czasami dużo trzeba poświęcić pracy, aby nagrać naprawdę tą ilość filmów, która czasami jest potrzebna, żeby um, żyć chociażby z samego YouTube'a. Ja akurat na YouTubie, no można powiedzieć, że trzepę kokosy, za niedługo odbieram mój jacht, który jest na zamówienie, e, czyli łącznie zarobiłem według statystyk YouTube'a do tego czasu jednego dolara i pięć e, centów. Tak więc no grube miliony, za niedługo sobie coś za to kupię, jeszcze mi zostanie oprócz tego jachtu. Ale akurat nie wiem, no to, to jest zarobek z AdSense'a, więc to, to nie jest też adekwatne do tego, co zarabiają partnerzy. Ale ja od początku, kiedy zarabianie na YouTubie jest możliwe, Podchodziłem do tego, no to jest normalna płaca za pracę. To, to wiem, powtarzam się, że naprawdę pracowanie na YouTubie to też jest ciężka praca. Przynajmniej dla mnie w tym momencie troszkę to wysiłku, prawda, po, pochłania. Ja akurat mam taki stosunek do zarabiania, że chciałbym, chciałbym być w stanie wyciągnąć, nie wiem, jakiś tysiąc złotych, no około tego, około tego miesięcznie i ja wtedy bym sobie zrobił taki sprzęt, że wy tych lagów, które w tym momencie się pojawiają, w ogóle byście nie odczuwali. Po prostu nagranie byłoby jak z Half-Paga, byłoby, byłoby po prostu cacy. Eee, bo w tym momencie jeszcze na mojej liście jest trochę sprzętu do kupienia, między innymi Live Gamera H D i jakiś konkretny mikrofon, który zapewni mi możliwość do przemawiania do was takiego mniej, mniej problematycznego, chociaż w tym momencie też mam dosyć dobry mikrofon, więc, więc chyba nie ma problemów. Ale co jeszcze z tym zarabianiem, bo tam również chodziło o to, że te zarobki nie były jakoś chyba podane w taki sposób, jaki by ludzie chcieli i o to się również doczepili do Roka. Ja go w tym momencie nie bronię, tylko bronię, że tak powiem, innych, którzy przez to mogą ucierpieć, bo w, jak już powiedziałem, podświadomość, i to, to, to jest akurat nasza narodowa wada. Myślenie, może nie tyle też myślenie, co błądzenie. Błądzenie przeciętnego Polaka, który jest, no nie ukrywajmy się, zawistny, bo nasz naród jest taki, że no nie za bardzo pozwolą mieć coś innym. Nie mówię tutaj w, o wszystkich, tylko no, ogół, ogół, chociaż ogół też nic nie znaczy, bo ja jestem przyzwyczajony do takiego myślenia, że wszystko znaczy nic. Jeżeli uogólniamy wszystko, to, to nie mówimy o nikim konkretnym, a nie mówiąc o nikim, o kimś konkretnym, nie, nie podając konkretnego przykładu, w zasadzie nie mamy przykładu, ale, ale w tym momencie widać, jak masy ludzi na YouTubie, to w takim razie nazwijmy to po prostu masami ludzi na YouTubie. Masy ludzi na YouTubie hejtują to, że się zarabia pieniądze z tego. A, a zaraz, bo się urwał mi taki wątek, nad którym ja, ja miałem głębszą przekminę. Ale y, liczę, że rozumiecie taką bezsporność ym, całego tego, w ogóle podejmowanie tego tematu zarobku moim zdaniem jest czymś nie tyle głupim, co bez, bezsensownym, bo ym, w tym momencie ci hejterzy, ludzie, którzy y, są przeciwni, czemu ty zarabiasz, czemu ty zarabiasz, ja ci nie pozwolę zarabiać, w tym momencie dalej zapewniają im zarobki, bo wchodzą na filmy, żeby je zhejtować, czyli co za tym idzie, oni po prostu dalej wspierają ich tak, jakby wspierali. I ta, ta sytuacja w zasadzie pokazała jeszcze jedno oblicze e, polskiego YouTube'a. Widzowie Rocka, nawet ci najwierniejsi, odwrócili się od niego tylko dlatego, że on coś z tego ma. Cholera, no rozumiem, mo- może być sytuacja, że rzeczywiście coś tam nakłamał, że ym, nie zachował się tak, jak zachować powinien, ale niektórzy, sądząc po wieku jego widzów, niektórych, yy, mogę mniemać, że nawet nie rozumieją całej tej sytuacji i yy, idą po prostu za głosem wielu osób, które po prostu nagle wydaje im się, że oni mają swoje zdanie, bo oni staną przeciwko, prawda, osobie, którą oglądają od dawien dawna. Trochę mi się to nie trzyma kupy wszystko. Oczywiście jeżeli chodzi o zachowanie niektórych e, ludzi, więc nie wiem, nie wiem. Podsumowując, ja jestem jak najbardziej za zarabianiem, sam chciałbym mieć coś z tego, oczywiście głównie na potrzeby tego, żeby wzbogacać kanał i ten, bo szczerze mówiąc, ja mam jakiś inny zamysł w przyszłości mojej, a, a nie, nie żeby siedzieć na YouTubie i nagrywać. To jest naprawdę super rzecz, jeżeli chodzi o przyjemność, żeby potem patrzeć, ile ludzi tam daje lajki, daje, prawda, komentuje, bo to jest super, super przyjemność. By the way, tutaj jest moment, w którym padnie moab. To, to jest naprawdę super czuć, że ma się za sobą te ileś tam osób, które oglądają nasze filmy, które nas wspierają, bo to, to, to jest naprawdę mega uczucie. Ale kiedy wszyscy się odwracają, kurde, to wiem, powtarzam się, ale kiedy się wszyscy, kurde, odwracają za to, że ma się coś z tego, to jest już zawiść. Zawiść. A, jeszcze nie powiedziałem tego, podejścia polskiego naszego. Nasze polskie podejście, mówię, jeszcze nie wszystkich, tych mas jest takie, że samemu nic nie mieć, ale innym też nic nie dać. Ja zawsze, ja jeżeli chodzi o YouTube'a, mam takie spojrzenie, że yy, na przykład jeżeli wejdę i dam komuś, kto ma podobny kanał jak ja, dislike'a, to ja wcale nie jestem lepszy. Ja właśnie pokazuję, że tak powiem, swoją bezsilność i na tym to się kończy. Yy, tak więc yy, ja jestem za, yy, jakby powiedzieć, wzmacnianiem siebie, udoskonalaniem siebie, a nie yy, osłabianiem wrogów. Nawet jeżeli to nie są kompletnie, konkretnie wrogowie. No, tutaj na gameplayu już w zasadzie ten temat tak trochę podczerpałem. Na gameplayu widzicie, że strasznie ludzie tam narzekali, płakali. Dodam jeszcze raz, że to było lobby, na którym grał Agnostic, czyli tam byli również jego znajomi i widzowie. Nawet chyba ktoś ode mnie się przewinął. No i pozdrawiamy Agnostika z tego miejsca. Tak, nic do niego nie mamy oczywiście. E, właśnie, w ogóle nie powiedziałem, skumaliśmy się z Agnostikiem po tych rundach i, i całkiem fajnie nam się gadało, znaczy mi się <laughs> gadało, bo ja mam taką wadę, że ja rzeczywiście czasem nie dopuszczam ludzi do, do głosu, ale, ale mam nadzieję, że oni też, znaczy on tam jeszcze był ktoś od niego, jego znajomy, e, mam nadzieję, że oni też coś wynieśli z tej rozmowy i, i mimo, że mało wnieśli, bo nie mieli okazji, bo cały czas się nie zamykałem. Chociaż właśnie tutaj też mi się przypomina to, że zawsze kiedy rozmawiam z kimś na T S-ie mogę nawijać, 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 cały czas nawijać. Tylko dlatego, że gadam z kimś na e, TeamSpeaku. Natomiast tutaj jakoś, nie wiem, w dziwny sposób urwał mi się ten temat z zarabianiem, chociaż yy, nie, w zasadzie powiedziałem wszystko, ale znając życie, jeżeli bym był na T S-ie z kimś, to zaraz bym yy, zaczął gadać coś podobnego, czyli bym zaczął rozwijać ten temat, ale nie. Dobra, słuchajcie, yy, gameplay dobiega do końca, jak już widzicie. I ja w tym momencie proszę was tak serdecznie, żebyśmy dobili tam kilka tych łapek, bo granie w M W trzy, pamiętajcie, nie sprawia mi przyjemności i ja tak troszkę przeciwko sobie zdobywam te moaby teraz dla was. E, I po prostu zajmijcie jakieś stanowisko w komentarzach. Napiszcie, czy się ze mną zgadzacie z tym zarabianiem, czy nie zgadzacie, czy waszym zdaniem to powinno być ja-, jakoś inaczej. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeszcze tylko tutaj wam ostateczny wynik podam, który był taki, mógłby być lepszy, mógłby być lepszy. E, oczywiście, znaczy mogłoby być trochę mniej zgonów, a poza tym był zarąbisty. E, zaraz wam podam, dokładnie to było pięćdziesiąt do czternastu. I dziewięć asyst, a Agnostic trochę w tyle został. Oj, ty, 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 ty. Dobra, dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. See ya.